To się jeszcze nie zdarzyło. Teraz w Białym Domu znów chcą rozmawiać z rosyjskim prezydentem. Specjalni wysłannicy Donalda Trumpa, Steven Witkoff i Jared Kushner po raz siódmy jadą do Moskwy na spotkanie z Władimirem Putinem. Jak oświadczono w Białym Domu, wysłannicy Trumpa chcą pokazać Putinowi ten plan pokojowy, który Ukraina i Stany Zjednoczone Ameryki opracowywały pod koniec grudnia. Rzekomo po wstępnym zapoznaniu się z planem na Kremlu chciano omówić go bezpośrednio z Amerykanami i podobno właśnie z tym związany był atak Oresznika na Lwów. Putin próbował zastraszyć Zachód, ale to się nie powiodło. Co ciekawe, ma to związek z przyszłymi gwarancjami bezpieczeństwa dla Ukrainy. W Europie, w rosyjskim związku przygotowują specjalnego wysłannika, który może udać się do Moskwy na spotkanie z Putinem. W Europie coraz częściej wzywa się do wznowienia dialogu z Kremlem, by nie pozostawać poza rozmowami Stany Zjednoczone Ameryki, Rosja. We Francji i Wielkiej Brytanii zadeklarowano gotowość wysłania wojsk na Ukrainę, ale tylko przy wsparciu Stanów Zjednoczonych. W Londynie znaleziono sposób na pozyskiwanie bohaterów. W Londynie zaproponowano przechwytywanie rosyjskich tankowców z ropą i sprzedaż tej ropy, a uzyskane pieniądze bezpośrednio przekazywać Kijowowi. Nazywam się Aleksiej Pieczyj. Porozmawiajmy o tym razem, ale najpierw proszę o subskrypcję kanału, lajka, komentarz i dołączenie do mojego kanału na Telegramie Pieczyj News. Link znajdziecie w opisie filmu. Jeśli ten odcinek będzie dla Was przydatny i ciekawy, na końcu możecie wesprzeć kanał na YouTube donatem lub płatną subskrypcją, korzystając z podanych linków i danych. W opisie tego filmu jest napisane: wsparcie dla kanału Aleksiej Pieczyj. Wybierzcie dowolną, wygodną dla Was formę. Będę wdzięczny za każde Wasze wsparcie. A więc zaczynamy. Specjalny wysłannik Stany Zjednoczone Ameryki, Steven Witkoff, pod koniec stycznia znów poleci do Moskwy na rozmowy z Władimirem Putinem. Towarzyszyć mu będzie zięć Donalda Trumpa, Jared. Podała to agencja Bloomberg. W trakcie siódmej wizyty w Kremlu w tym roku Witkoff planuje przedstawić Władimirowi Putinowi nową wersję planu pokojowego dla Ukrainy, który według Białego Domu jest gotowy w 90%. Warto jednak zaznaczyć, że Kreml już otrzymał ten dokument i nawet miał czas się z nim zapoznać. Zamiast odpowiedzi Rosja uderzyła rakietami w Lwów, a następnie dzicy Rosjanie grozili podobnymi atakami na Europę. Po co więc Witkoff znowu leci do Moskwy?
To logiczne pytanie, ale nie wyciągajcie pochopnych wniosków. Zaraz wszystko uporządkujemy. Plan pokojowy administracji Donalda Trumpa, przygotowywany od ponad roku, nadal ma wiele nierozwiązanych kwestii, zwłaszcza terytorialną. Kreml wciąż domaga się przejęcia całych obwodów donieckiego i ługańskiego, podczas gdy Kijów chce zamrożenia linii frontu i utworzenia strefy buforowej poprzez wycofanie zarówno rosyjskich, jak i ukraińskich wojsk. Moskwa również stanowczo sprzeciwia się rozmieszczeniu na Ukrainie wojsk NATO, które mają stać się kluczowym elementem zachodnich gwarancji bezpieczeństwa. Niejasny jest też los Zaporoskiej elektrowni atomowej, największej w Europie, która przed wojną zapewniała niemal 20% energii elektrycznej Ukrainy. Chociaż wydawało się, że kwestia rozmieszczenia wojsk NATO na Ukrainie po zakończeniu ognia w Europie została już rozstrzygnięta. Financial Times pisze, że przywódcy G7 oprócz Japonii chcą osobiście wezwać Donalda Trumpa do udzielenia Ukrainie gwarancji bezpieczeństwa. Kiedy wszyscy spotkają się w przyszłym tygodniu na forum ekonomicznym w Davos, bez tych gwarancji nawet liderzy koalicji, zwłaszcza Francji i Wielkiej Brytanii, nie wyślą swoich sił pokojowych na Ukrainę po zawarciu porozumienia. To znaczy, że w Davos europejscy przywódcy planują wspólne spotkanie z Donaldem Trumpem i Wołodymyrem Zełenskim. I wreszcie nakłonić amerykańskiego prezydenta, by poważnie podszedł do kwestii bezpieczeństwa Ukrainy, bez tej ślepej wiary w krwawego dyktatora Władimira Putina. W Unii Europejskiej obawiają się, że częsta zmiana stanowiska przez Trumpa może poważnie zaszkodzić całemu procesowi pokojowemu. A Wielka Brytania i Francja są gotowe wysłać swoich żołnierzy na Ukrainę, ale tylko jeśli Trump poprze tę inicjatywę, jak to się mówi, na piśmie. No i właśnie po tym okazuje się, że Steven Witkoff i Jared Kushner zamierzają omawiać z Władimirem Putinem w Moskwie kwestię zachodnich gwarancji bezpieczeństwa dla Ukrainy, które zostaną ostatecznie zatwierdzone w Davos podczas spotkania Europejczyków z Trumpem i Zełenskim. Przynajmniej to się teraz liczy. I tutaj wielu ekspertów, w tym także z Atlantic Council, twierdzi, że w 2026 roku Rosja nadal odrzuca propozycje mające na celu zakończenie wojny na Ukrainie. Wydawnictwo podkreśla oświadczenie Ministerstwa Spraw Zagranicznych Rosji, które jasno stwierdza, że Moskwa nie zaakceptuje obecności wojsk europejskich na Ukrainie w ramach powojennych gwarancji bezpieczeństwa. Moskwa rzekomo nie zmieniła podejścia do pokoju od powrotu Donalda Trumpa do Białego Domu. Chociaż Władimir Putin bezpośrednio nie odrzuca procesu pokojowego, aby nie prowokować nowych sankcji. Jednak istnieje wiele oznak, że Kreml nie jest gotowy poważnie uczestniczyć w wysiłkach dyplomatycznych. Moskwa nie zmienia swojego podejścia do pokoju.
Rosja uderzyła rakietą w Oresznik pod Lwowem. W Paryżu przedstawiciele Donalda Trumpa, Steven Witkoff i Jared Kushner, spotkali się z wysłannikiem Putina, Kiryłem Dmitrijewem, by omówić propozycję pokojową. Dotyczy to również gwarancji bezpieczeństwa Ukrainy. Kirył Dmitrijew już dawno przekazał plan Putinowi, a teraz Witkoff i Kushner lecą do Moskwy, by poznać stanowisko Putina. I teraz można przypuszczać, że atak na Oresznika mógł być tym sygnałem dla Zachodu, którym Putin pokazywał, że nie podobają mu się te gwarancje bezpieczeństwa, które Zachód jest gotów zapewnić Ukrainie. Jeśli zachodnie wojska pojawią się na Ukrainie, ten orzesznik podobno zaatakuje Europę. W tym epizodzie pojawia się ciekawy szczegół. Przed rozmowami z Rosjaninem Dmitrijewem Witkoff i Kushner przez 2 dni negocjowali z zespołem Zełenskiego i europejskimi przywódcami. Teraz powtarza się to samo. Najpierw odbędzie się spotkanie Trumpa z Zełenskim i Europejczykami w Davos, a dopiero potem nastąpi podróż Witkoffa do Putina. Czyli tendencja się zmieniła, teraz Rosjan informuje się o już podjętej decyzji. A oto kolejny szczegół. Pamiętacie, jak wspominałem, że Kyryło Budanow, były szef ukraińskiego wywiadu, został mianowany szefem kancelarii prezydenta Ukrainy właśnie, by tak prowadził negocjacje? Podano, że w zeszłym tygodniu Kyryło Budanow zatrzymał się na jeden dzień w Paryżu. Kiedy zespół Zełenskiego już wyjechał, Budanow został tam jeszcze na dobę, aby omówić z przedstawicielami Stany Zjednoczone Ameryki kwestie terytorialne i sytuację z elektrownią atomową w Zaporożu. Szczegółów Budanow nie ujawnił. I teraz Witkoff leci do Moskwy. Tutaj przynajmniej jest nad czym się zastanowić. Jest jeszcze jeden szczegół, który może wskazywać na zbliżające się jakieś porozumienia. Kraje Unia Europejska postanowiły utworzyć stanowisko specjalnego przedstawiciela do negocjacji z Rosją w sprawie Ukrainy. Chodzi o stworzenie własnego Stevena Witkoffa, by zapobiec sytuacji, w której Stany Zjednoczone Ameryki zawrą umowę z Rosją bez wiedzy Europy. Zwolennicy pomysłu sądzą, że obecność specjalnego przedstawiciela Unia Europejska przy negocjacjach pomoże obronić kluczowe stanowiska, w tym przyszłe członkostwo Ukrainy w NATO. I już nawet są kandydaci na to stanowisko. Na przykład specjalnym przedstawicielem Unii Europejskiej może zostać prezydent Finlandii Aleksander Stubb. We Włoszech rozważają kandydaturę byłego premiera i szefa Europejskiego Banku Centralnego Mario Draghiego. Warto tutaj zaznaczyć, że wcześniej prezydent Francji Emmanuel Macron i premier Włoch Giorgio Meloni publicznie wzywali do otwarcia kanałów dyplomatycznych z prezydentem Rosji Władimirem Putinem. Emmanuel Macron uważa, że Unia Europejska powinna częściowo uczestniczyć w negocjacjach Waszyngton-Moskwa.
A premier Włoch popiera to stanowisko. Tak więc teraz Europa stara się stać bezpośrednią częścią negocjacji. Tymczasem Brytyjczycy przygotowują się, na wzór Amerykanów, do przechwytywania rosyjskich tankowców z ropą i dalszej odsprzedaży tej rosyjskiej ropy. Swoją drogą, dwa tankowce już zbliżają się do kanału La Manche i właśnie w tym rejonie Brytyjczycy zamierzają je przechwycić. A pieniądze uzyskane ze sprzedaży przechwyconej rosyjskiej ropy Brytyjczycy proponują przekazywać Ukrainie jako swoistą reparację za wojnę. Tutaj postawię wielokropek. Zasubskrybujcie kanał, napiszcie w komentarzach swoje zdanie, swoje wnioski na temat tej historii i nie zapomnijcie wesprzeć tego kanału swoim datkiem. Jeśli odcinek był przydatnym, to wszystko na dziś. Dbajcie o siebie, do zobaczenia.